Hejka, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z Get Ready With Me, ponieważ już dawno na moim kanale nie było takiego zwykłego makijażowego odcinka, a wiem, że wiele moich widzów lubi właśnie tego typu filmiki, także postanowiłam, iż dzisiaj mam czas, więc zrobię sobie makijaż razem z Wami. Może nie będzie to taki zwykły makijaż, jaki noszę codziennie do szkoły. Dodamy kilka kosmetyków, ale ogólnie chciałabym, aby efekt końcowy był bardzo taki delikatny, naturalny i dziewczęcy. Zacznijmy oczywiście od ujednolicenia twarzy, ponieważ te rumieńce pozostawiają wiele do życzenia i to coś na moim czole, nie wiem, naprawdę, gdyby nie to, to moja cera byłaby prawie idealna, ale oczywiście zawsze musi być coś, nie może być tak idealnie. No ale na szczęście jest to już chyba tylko zaczerwienienie, blizna, także zejdzie mi w ciągu kilku dni, no ale czas mam dzisiaj i filmik nagrywam dzisiaj. A właśnie, żeby nadać ten jednolity koloryt mojej twarzy, to użyję takiej nowości. To jest krem BB ze Skin 79. Taka wersja zielona do cery tłustej i mieszanej, czyli coś idealnie dla mnie. Powiem Wam, że jeszcze nigdy nie używałam koreańskich kosmetyków do makijażu, także zobaczymy, jak się będą u mnie sprawdzać. No i dzisiaj testujemy ten krem BB. Teraz pytanie, czy to tak działa? Myślę, że tego typu kremy BB, właśnie koreańskie, będą idealne dla osób o jasnej karnacji. Oj, i wydaje mi się, że aż ja takiej chyba jasnej nie mam, bo troszkę mnie to tutaj wybieliło na policzku. Natomiast one są chwalone za to, że mają dużo różnych takich roślinnych ekstraktów w składzie. Nie jest to, wiecie, sama chemia, jak to bywa w przypadku naszych drogeryjnych kremów BB. No z tego co widzę, <laughs> to niestety nie jest to mój odcień. A myślałam, że mam jasną cerę, a tutaj się okazuje, że jednak są cery jeszcze jaśniejsze, więc to jest idealny krem BB dla takich całkowitych bladziochów. Ale myślę, że zaraz sobie z tym jakoś poradzimy i pobawimy się pudrem i bronzerem. Powiem Wam, że ogólnie konsystencja kremu jest bardzo taka przyjemna i aksamitna. Skóra jest gładka w dotyku, czuć, że nawilżona. Także gdyby nie ten odcień, to ja myślę, że byłoby wręcz idealnie. Teraz tutaj na tą niedoskonałość użyję mojego ulubionego korektora, czyli Catrice Camouflage i użyję go paluszkiem, bo jakoś powiem Wam, że w sumie tak mi jest najwygodniej. No nie powiem, że jest to idealne zakrycie, ale raczej to po prostu musi mi się wygoić i wtedy nie będzie tego widać. To teraz przejdę do makijażu oczu. Użyję tutaj mojej ulubionej paletki cieni z Makeup Revolution Naked Chocolate, ponieważ Kocham ją, kocham. Ma zabójczy zapach, no i prześliczne cienie, takie beże, brązy, czyli coś idealnie dla mnie. I może jako bazę użyję tego jasnego cienia. Znaczy wiecie, nie taką bazę, że bazę pod cienie, tylko jako cień bazowy. <laughs> Chyba tak to mogę nazwać. Pędzelek to Hakuro H77, czyli taki jeden chyba z tych fajniejszych pędzelków do blendowania cieni. Jak widzicie, tego jasnego cienia w ogóle nie widać, ale w sumie to o to mi właśnie chodziło. I dalej przy kącikach użyję sobie tego takiego też jasnego, ale już bardziej brokatowego. Jego też pewnie nie widać, no ale może całościowo nam jakoś pomoże i ten make-up będzie wyglądał ładniej. Dalej użyję sobie ten miedziany odcień i to tak mniej więcej na w sumie całej powiece. I jeszcze tutaj tak na zakończenie użyję może cienia tego. A co tam? Poszalejemy. Jeżeli chodzi o mnie i malowanie cieniami, to uwierzcie mi, ja jestem amatorką, nie mam pojęcia, czy robię to dobrze, czy tak się robi, czy nie, czy może jakieś są inne techniki. Ja robię po swojemu, jak na razie ten sposób się u mnie sprawdza, także wiecie. Nie ma żadnej spiny w komentarzach, że nie umiem się malować, bo wiem, że się nie umiem malować, tym bardziej tymi cieniami, no ale kiedyś człowiek się nauczyć musi. Także <laughs> ja mam dobre intencje, mam nadzieję, że będzie mi to wychodziło coraz lepiej. I teraz jeszcze z tym najciemniejszym cieniem chciałabym sobie zrobić jakby taką kreskę eyelinerem, znaczy no nie do końca, ale chciałabym sobie jakby zagęścić rzęsy. Używam do tego pędzelka do cieni, ponieważ nie mam pędzelka do kreski eyelinerem, także no człowiek musi szukać alternatyw. Okej, <laughs> to teraz przejdziemy do brwi. I ja jak zwykle użyję mojej paletki z Essence. Ja wypełniam sobie brwi tylko tutaj na przodzie, ponieważ one są dosyć nierówne, także raczej to nie służy przyciemnieniu, bo i tak mam już naturalnie ciemne brwi, ale ich wyrównaniu. Ślicznie, no aż się zachwycam sama nad sobą. <laughs> Okej, to dalej. Teraz przejdziemy do rzęs, myślę, bo chyba nam już tutaj za dużo rzeczy nie zostało. I użyję tutaj mojego nowego tuszu z L'Oreal False Lash Wings. On ma taką dosyć zabawną, <laughs> silikonową szczoteczkę, ale ona dosyć ładnie rozdziela rzęsy, także zaraz zobaczycie, jak ten efekt faktycznie wygląda.
Wytuszowałam rzęsy chyba najmocniej jak się dało, aby pokazać Wam ten największy efekt, aczkolwiek jest to jedna warstwa. No i powiem Wam, że ogólnie ja jestem całkiem zadowolona z tego tuszu. On odrobinkę skleja rzęsy, ale przez to wydaje mi się, że one zyskują na takiej objętości. Tutaj na pewno przydałoby się wyczesanie tych rzęs i myślę, że wtedy efekt byłby zachwycający, ale niestety nie posiadam takiego grzebyczka do rzęs, więc chyba będę musiała go sobie sprawić. I nie zapominajmy o tym, że moja twarz jest troszkę za blada, aczkolwiek powiem Wam, że chyba z czasem jakby ten krem BB tak się wtopił w tą naszą cerę i jednak już aż tak blada to nie jestem. Ale i tak chciałabym się pobawić bronzerem i rozświetlaczem z Delii. Tutaj są co prawda jakieś resztki, ale mam nadzieję, że dla mnie jeszcze wystarczy. Jako że ja nie używam zbytnio bronzera, no to tak bawić się nim za dużo nie będę. Tak troszkę połączę go z tym rozświetlaczem. Chyba jest słabo napigmentowany. No tutaj raczej nie używamy bronzera, ale ja to potraktuję jak puder, żeby jednak sobie przyciemnić tą twarz. A w ogóle, jak pewnie zauważyliście, nie użyłam korektora pod oczy, ponieważ, że tak ujmę, pogodziłam się z tym, że i tak będę miała worki pod oczami, więc nie będę tam jeszcze pakować tony korektora, bo to raczej mojej skórze służyć nie będzie. Powiem Wam, że ja chyba dużej różnicy nie widzę, ale później zobaczę przy montażu. I jeszcze chciałabym zmatowić sobie nos i czoło i brodę, ponieważ ta moja strefa T jest przetłuszczająca się i użyję do tego pudru. Widzicie? Czy nie widzicie? Ale jest to puder z Max Factora. I na zakończenie zostały nam usta. Chciałabym dzisiaj użyć takiej szminki z Deli w dosyć takim luksusowym opakowaniu i to jest taka brudna czerwień, coś w tym stylu, a dokładnie kolorek 114. Ja i malowanie sobie ust to też jest jedna wielka niewiadoma. I nie umiem tego zbytnio robić, jak jeszcze gadam, to w ogóle. Okej, makijaż gotowy, ale jeszcze zostały mi włosy. Oj, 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 pięknie wyglądam. <laughs> Przy czym nie chcę z nimi za dużo robić, ponieważ dzisiaj nie mam jakichś takich większych okazji, aby tworzyć sobie, wiecie, jakieś loki, koki i tak dalej. Chociaż w sumie koczka to mogłabym sobie zrobić. Chciałabym takiego samurajskiego, ale to jest jak 1 z 10, jedna szansa na 10, że coś mi wyjdzie, ponieważ moje włosy nie lubią zbytnio stylizacji. Znaczy, wiecie, Karole lubią <laughs> jej filmiki, ale takiej stylizacji na włosach nie lubią. Coś nie do końca, tak wam powiem.
Ale może jeszcze nam coś z tego wyjdzie. Ja i wsówki to też jest czarna magia. I co mi tam dzwoni? Oj, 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 trzeba pójść odebrać zamówienie z Empika. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu. Wiadomo, że było kilka niedociągnięć, ale ja chyba wolę się bawić tym makijażem niż robić go w jakiś taki profesjonalny sposób. I co? Ja się z Wami żegnam. Ktoś musi pójść odebrać tą paczkę z Empika. Także do zobaczenia do następnego filmiku i cześć!